Z racji, że hype na Source'a 2 jest gigantyczny, postanowiłem spytać największych twórców związanych właśnie z tą grą, co myślą o takowej aktualizacji. I spytałem powyżej 20 właśnie to z nich, aczkolwiek nie wszyscy mi odpowiedzieli, slash olali, slash po prostu ten temat był dla nich niewygodny, więc też postanowiłem, że nie będę w żaden sposób spamił, ani w żaden sposób ich na to nalegał. Między innymi był to Anomaly, był to Gaules, był to Olofmeister, był to Snax, był to też GeT_RiGhT, Forest. Szczerze nie wiem, czy po prostu olali tego donate'a, czy nie zobaczyli, czy ten temat jest dla nich niewygodny, jak chociażby ostatnio widzieliśmy po Karriganie, który zapytano to wprost podczas jakiegoś interview, w sensie podczas jakiegoś wywiadu, nie do końca chciał na to odpowiadać. Wygląda, jakby był w jakiś sposób trzymany jakąś umową, slash zbriefowany, żeby na ten temat nie mówić.
I can actually not speak about anything Counter-Strike related.
Więc jak najbardziej to dopuszczam, nie chciałem nikogo tutaj w żaden sposób cisnąć, żeby to odpowiadał. Okej, rozumiem, szanuję i nie będę w żaden sposób tutaj dalej zawracał gitary. Odcinek wymagał trochę roboty, więc mam nadzieję, że to docenicie, między innymi łapkami w górę. Napiszcie na dole koniecznie w komentarzu też, która odpowiedź według was była najciekawsza. I trzymajcie się, miłego oglądania. Strzała!
Co myślisz o Source 2 w CSGO? No ja w to wierzę, tak szczerze to ja w to trochę wierzę, ponieważ mocne osoby na Twitterze się wypowiedziały w tym temacie. Tylko pytanie kiedy? Pytanie kiedy? No powiem wam, że to może być drugie życie. Kurwa, nie no co ja gadam, to może być 50. życie dla Counter-Strike'a, ponieważ ten Counter-Strike rodzi się, umiera co chwilę. Chociaż tak naprawdę można powiedzieć, że on nigdy nie umarł, cały czas trwa, jest wieczny. No i ja na to liczę, bo to będzie tak. Współpraca z Keydropem od nowa, nie? Wiesz, o co chodzi, kolejny rok podpisana umowa. No jest, no ja liczę, to wiem, że wszyscy na to liczą. Wydaje mi się, że my, 30-letnie chłopy, będą miały szansę kolejny raz uwierzyć w to, że będą profesjonalnymi graczami. Kolejny raz uwierzymy w sen o Paszy, Neo i Złotej Piątce. Jest na to szansa. Ja mam taką wkrętkę, że ja będę, na pewno jak wyjdzie ten CS2, od razu robimy Team JKB, trenujemy, staramy się, chociaż żeby to trwało nawet 2 dni, to i tak to zrobimy. Mega wkrętka będzie. Wydaje mi się, że wy też, ci co ludzie grają w Countera, się jarają tym i tak dalej. To będzie nowy start, ale kiedy? Nie wiadomo.
Ja już od 2 lat o tym słyszę, że to jest co miesiąc ma być.
<laughs> Nie wiem, jak to wpłynie.
Tego, album taki.
Ale jedyna rzecz, która by mocno wzmocniła CS-a, to na pewno jakby serwery na 128 tick dali, te do grania MM-ów. I jakby jeszcze zrobili, kurwa, ranking normalny, że wiesz, kiedy kurwa awansujesz do gierek. Taką zmianę powinni zrobić. Te wbijanie kurwa globali czy innych tych to jest do pizdy totalnej.
Source 2, no kurwa, fajnie jakby było, ale może być na dniach, może być do miesiąca, może być za pół roku.
Heard about Source 2 in CSGO? What do you think?
Co się zmieni? Stan mojego portfela! <laughs> Skiny! Openingi! I CS-y, kurwa! Więcej widzów na Twitchu, czego chcecie więcej? Hej, prawy do lewego! 500 kolego!
Co się może zmienić? Rozgrywka! A jak co myślę, spoko.
What do you think about Source 2 in CSGO? You want it rich as fuck. I think I want. Of course I want it. Of course, bro. Of course. Why? Because it's something new in this game. Something new. Perfect English, my friend.
Co myślę o Source 2 w CSGO? Zajebiście, kurwa, ja się nie mogę doczekać. Bo moje skiny jeszcze pójdą w górę.
Jak wejdzie CS Source 2.
Czy bety nie było, a wy już mówicie o Source?
Co myślę o tym Source 2 w CSGO? Co najgorszego mogą zrobić? Najgorszego to wywalić cały rynek stary i zrobić Counter-Strike 2. To jest najgorsza rzecz, jaką mogą zrobić, ale nie zrobią tego.
Na początku będzie testowanie tego silnika, nie? Że będziesz miał dwie wersje CS-a tam do wyboru i ten z Source'em będzie do testowania i moim zdaniem on będzie tylko na casuale, na deathmatche i na inne rzeczy. Może na matchmakingi, ale tego nie byłbym pewien. I może na Facity to wprowadzą po jakimś czasie, tam po kilku dniach albo po tygodniu. Wątpię, że Valve by chciało, żeby były jakieś mega bugi, nie?
Szczerze nie wiem, a co zmieni też nie wiem.
Nie ma niestety właśnie.
Zobaczymy, no co będzie, to będzie.
Kolego, no zmieni się na pewno mój stan portfela, bo jak będzie nowa operacja i Source 2, to jak zapierdolę załadowanie, to kurwa chłopie, trzymajcie mnie. Mam nadzieję, że Ditka ma przygotowany kaftan bezpieczeństwa, bo myślę, że pierwszy tydzień Source'a 2, o ja pierdolę, no może być ciężko. No prawdopodobnie M4 pójdzie kurwa w zastaw, do Arka tańculi życie pod zastaw i wjeżdżam kurwa w ten Source 2. A tak serio, co się zmieni? No zmieni się silnik graficzny i tyle, nie? Dodadzą pewnie nowe noże, może jakąś nową broń i tak naprawdę nic więcej się tam nie zamierza wydarzyć. 7777 widzów? No i kurwa, to jest znak.
Wuja, jak oceniasz?
Na pewno uważam, że będzie hejt na początku, bo nie wiem, chcę wam tylko przypomnieć, nie wiem, czy ktoś z was pamięta, ale ja tak miałem, jak grałem, nawet chyba nie kurwa w tego, w 1.6, tylko nawet jak grałem w Source'a i nagle wyszedł Global Offensive, to to było wszystko takie dziwne, jakiś ten feeling kurwa dawania głów, to wszystko było takie zjebane, jakby dziwne to było. Więc na bank jak będzie Source 2, to wszystko będzie dziwne i będzie kurwa duża, duża ilość tego, że ludzie będą mówić, że to jest dziwne i że kurwa Global Offensive 1 było lepsze. No ale się przyzwyczają i będzie zajebiście. Uważam, że spoko, bo w końcu jest zrobiony, ma być zrobiony jakiś update porządny i się ludzie przyzwyczają.
Nie wiem. Nie wiem, jakby nie odpowiem ci na to pytanie, bo nie wiem. Nie wiem nawet, co oni wprowadzają.
Co myślisz, że Source 2 wyjdzie? Wyjdzie! Myślę, że wyjdzie, już jest tyle lików. No chyba, że to jakiś nieśmieszny żart na Prima Aprilis. To będzie niefajnie.
A ja mam to w dupie. Ja nie lubię uprzedzać faktów. Fakty są takie, że nie mam pojęcia, będzie wyglądał gameplay tego Source'a 2. Na pewno jest szansa, że to odświeży gierkę, no bo zawsze gdzieś tam jest to Fresh na tej zasadzie, że streamerzy się na to rzucą, gracze się na to rzucą, będzie wysyp ludzi grających, natomiast czy to gdzieś tam esportowo ożywi tę grę, czy nie, ciężko powiedzieć, no też ileż można się strzelać do siebie, nie? Jak faktycznie będzie coś fresh, coś innego, coś nowego, to pewnie się chłopaki będą strzelać esportowo, jak nie będzie, to nie będą, no 50-50.
Oczywiście, że będą, kurwa, bo nie ma innej gierki strzelanej, kurwa.
A Counter-Strike powiedzmy, że jest taką realistyczną strzelanką. Taką przyziemną.
Ja myślę, że najważniejsze, co możemy sobie wymarzyć i co możemy dostać, to tick rate 128 na matchmakingach. To jest tak naprawdę największa zmiana, która może zrobić robotę. Już pal licho fizykę i wszystko. Teraz mi się przypomniało, że miałem wam wrzucić klucz do bety wersji gry i to też zrobię. Wrzucam wam na czat.
Nie wiem, stary, tak szczerze. Wydaje mi się, że dużo nie zmieni, tam widziałem, że jump throwa normalnie dodadzą. Pewnie lepsza optymalizacja będzie. Nie wydaje mi się, żeby się dużo miało zmienić, if I'm honest.